Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Ja bym za defa kupię i chodźmy dojedźmy mida w czterech, jeden zostań na B w oknie.
No to ja lecę na B.
Dobra, a my reszta dojazd mida, ja mam defa jak co. I chodźcie, idziemy im wykurwić.
Ale to...
Ja pierdolę.
No.
Tam jesteś.
Leży.
Pod longa giera.
B.
Do, B, B, dawaj, dawaj.
Jeszcze pobieg jeden.
Pomagajmy mu, wyleci przez okno.
Jeden mało ma.
Po co pomóc, chłopie? Ja tu im kasuję.
Oni grają.
Jakąś nowatorską taktykę.
Nie wiem, oni chyba pierwszy.
Trzech, czterech leci short.
Cofaj.
Pomagam.
Jest. Dwóch jeszcze.
Leży jeden. Jeszcze, jeszcze. Wolny.
Jeden short, jeden short, panowie. Obity mocno.
Gdzieś, a to ten twój.
Ja mam flasha jak coś.
Mam mało, nie pikujesz mi to.
Longa wam flashuje. Złap shorta.
A, dwóch wjechało
Blisko.
Dwóch side już.
mi. Rampa i short. Dwóch rampa i short. Jeden obity mało ma.
Cofnę z rampy.
Podchodzisz?
Podchodzę powoli. W sajdzie siedzą.
Plantuję jeden.
Zabrać. Leży, moment. Recoil mam.
Jeden BS.
BS ma mało. BS ma mało w BS-ie. Powinien mieć mało.
Leży.
Czekaj, flashuję Solonga.
Dawaj.
Jest pit, jest pit.
Patrzę.
Dwóch tam jest. Ale ktoś mnie blokował, tam niepotrzebnie mi podchodziłeś pod to.
Sorry. Chciałem.
Dobra, dwóch tam było jak co na longu.
Short. Masz flasha?
Ja nie mam.
Dobra, nice.
Super. Shorta, Cristiano i fioletowy idziecie, ja mam ostatniego defa, to wam flashuję.
Kurwa, ja tam trzech obiłem po 50 minimum.
Plecami idźcie.
Jest.
Longa.
Dwóch tam jest, ja po skaucie już.
Flashuję.
Full biało miałem, super.
Smokuję.
Jeszcze jeden. Jest scout albo coś.
Chyba są?
Jeszcze B1. Leży B.
Jeden był przed double doorsami pierwszy.
Jeden leży z top mida, bomba na top mid.
A, super.
Kurwa się ustawiają.
AWP biorę.
Panowie, chodź, chodź, a, wziąłeś AWP. Dobra. To weź!
Może ktoś zagrać pod A, jak ktoś chce. WP, bo ja shorta gram agresywnie. Chyba że mogę zagrać AWP.
Daj nam flesza fioletowy teraz, bo my z Krystianem będziemy walczyć o longa. Ale nie, w sensie flesza musi nam dać ten stąd.
O.
Bo to nie, my nie możemy być spóźnieni. My plecami już nie walczmy, czekaj, czekaj, dawaj tego flesza.
Jest.
Dawaj.
Jak się stało?
Jadą? Czy nie?
Nie wiem.
Tak, jeden ma mało.
Kałacha zabrał.
Mało ma.
Ja pierdolę.
Czekajcie na plecy, bo wchodzi Extremer. Super.
Extremer kosa macha przez pół mapy.
A się szybciej. Smok na Xbox.
Shorta ktoś kontroluje?
Nie.
Patrzyłem mida.
Belast.
Mid przeskakiwał.
No.
Nie wiem, czy nie dostał.
Chodź ze mną, Krystiano, wyjdziemy na mida gościa skinąć tylko. A, dolny!
No kurw.
Long może jechać.
Co zagrał?
Są tam, ja mam awek.
O, Extremer już
Leżą. W końcu ping się trochę ustawił.
Na midzie do lewej jest, że do B.
Chodźmy poda.
Co kombinujesz, pomarańczowy?
Próbuję.
Chyba dostał.
O, spierdalamy.
Jarajcie, panowie.
Chyba dostał.
Chciałem przebić tego Polaka.
Dawaj plus mid! Nie boimy się niczego.
Mid B.
Dawaj plus mid, plus mid, plus mid. Idziemy. Jeszcze jeden!
Wyszedł.
Brawo.
B1, jeden B. A, jeszcze smoke taki. Jeden jest na B był.
O kurwa.
O, super robota.
No, GG.
No i
Dobra, ja mam ZW na dzisiaj.
leci.
Ja jakieś 10-15 potrzebuję.